Oto ja jestem. Mówiłem do was przez usta moich proroków. Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, aby obwieszczać rok łaski Pańskiej i dzień pomsty naszego Boga. Oto przychodzę, przygotujcie dla mnie drogę, prostujcie swoje ścieżki przed moim zbliżającym się sądem. Przygotujcie się na moje powtórne przyjście. Weźcie ode mnie ducha prawdy i oprzyjcie się na moim słowie, aby oprzeć się fałszywemu nauczaniu. Rozliczę bowiem tych, którzy mówią nie z mego ducha, i rozliczę tych, którzy słuchają ducha kłamliwego, a także rozliczę tych, którzy nie słuchają tego, co posyłam, którzy odrzucając prawdę Ewangelii, znieważają łaskę. Przygotujcie drogę dla Pana swego, bowiem jestem ten, który wszystko widzi. Widzę, jak wygląda wasze życie poza tym, co mówicie i co deklarujecie. Nic nie zakryje się przede mną. Nie bądźcie więc dłużej obłudni, ani tymi, którzy zwlekają. Żałujcie za grzechy i odwróćcie się od złego. Ja bowiem rozsądzę was z każdego czynu, słowa i myśli waszych, bo to, czego nie wypowiecie, a znajdzie miejsce w waszych myślach, ja znam. Więc oczyście wasze czyny, usta i myśli, bo tam znajdują się motywy waszego serca i często są one złe, gdyż nie chcecie się uniżyć, umrzeć dla siebie. Weźcie moje jarzmo i przekonajcie się, że jest dobre. Poświęćcie się dla mnie, jak ja za was byłem poświęcony, abyście mogli być obmyci i czyści, oddzieleni od świata, abym takimi mógł was zastać, przemienionymi przez poddanie się memu Duchowi Bożemu, który mówił do was przez usta proroków i mówi dzisiaj. Nie zatwardzajcie serc waszych, jak niegdyś robili to wasi bracia w Meriba. Tylko ten, co pierze swe ubrudzone szaty i oczyszcza się w porę, nie zwleka i nie oddala się ode mnie, a który zabiega i trwa w stanie łaski uświęcającej, zostanie na nim odciśnięta ma pieczęć Boża, tak i że armia złego już go nie dotknie, bo gdy ja wyciągam rękę i oznaczam co moje, Tak jest wolny już od potępienia i niewidoczny stanie się dla złego. Trwajcie więc w stanie łaski uświęcającej, abyście mogli się ostać i nie oddzielili się ode mnie. Wołam więc do was ponownie, jak wołałem przez proroka Izajasza. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Izajasza, czterdziesty rozdział, trzeci werset. Amen.